Witam w programie Tech Premium, w którym prezentujemy najnowsze i najnowocześniejsze gadżety. Dziś postaramy się przybliżyć Wam świat dźwięku przez naprawdę duże D. Świat, w którym zarówno wyobraźnia konstruktorów sprzętu grającego, jak i ceny za ten sprzęt nie mają granic. Zapraszam więc na audiofilskie wydanie Tech Premium we wnętrzach salonu pełnego audiofilskiego sprzętu najlepszej jakości. Na początek jednak wyjaśnijmy sobie, skąd biorą się te czasami niebotyczne ceny za odtwarzacze, wzmacniacze i audiofilskie głośniki. Jeśli potraktujemy temat dosłownie, to odpowiedzią będą najlepsze materiały i superprecyzyjna technologia użyta do ich produkcji. Ujmując temat w inny, bardziej metaforyczny sposób, można powiedzieć, że kupując sprzęt audiofilski, czy inaczej high-endowy, słono płacimy za wytwór niczym nieskrępowanej fantazji jego twórców, za nieprawdopodobne doznania słuchowe, a nawet za spełnienie marzeń, takich jak możliwość usłyszenia, być może po raz pierwszy w życiu, dźwiękowych subtelności na naszej ulubionej i tak dobrze znanej, jak nam się wydawało, czarnej płycie. Zapraszam więc na audiofilskie wydanie Tech Premium. Jeśli jesteśmy perfekcjonistami, cenimy sobie wysoką jakość, a dla spełnienia swoich fantazji potrafimy wydać naprawdę wiele, to znaczy, że należymy do grona potencjalnych klientów duńskiej high-endowej firmy Gryphon, która w swoim startowym modelu głośników Atlantis poszła naprawdę na całość. Niskie tony odtwarza nim para ośmiocalowych specjalnie opracowanych głośników pracujących w obudowie Bass Reflex, a pięciocalowe głośniki średniotonowe mają potrójne magnesy. Do odtwarzania wysokich tonów wykorzystano natomiast głośnik z ceramiczną membraną. Jest on dodatkowo wyposażony w firmową tubę Gryfona. A to wszystko za bagatela sto tysięcy złotych za parę. Zdaniem audiofilów naprawdę jednak warto. Jeszcze lepiej wygląda, bo jakość wydobywanego dźwięku, dodajmy, doskonała jest tu na porównywalnym poziomie flagowy sprzęt marki Bowers and Wilkins osiemset Diamond. W jego futurystycznej, by nie powiedzieć kosmicznej obudowie, zgiętej na gorąco płyty M D F, zamknięto nieprawdopodobnie wręcz doskonałe głośniki. Ich żółta membrana została wykonana z kewlaru, czyli materiału używanego w kamizelkach kuloodpornych, dzięki czemu są lekkie, ale też bardzo wytrzymałe. A skąd w nazwie zestawu diament? Otóż jego drobiny zostały napylone na kopułę głośnika wysokotonowego. Nic więc dziwnego, że jak na kamień szlachetny wśród głośników, osiemsetka angielskiej firmy kosztuje około dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Ale to chyba dobra cena za zestaw, za który ręczą między innymi Peter Gabriel i Dave Stewart z Eurythmics. Nieco mniej, bo jedynie sześćdziesiąt tysięcy złotych zapłacimy za parę głośników The Keys serii Klimt manufaktury Vienna Acoustic. Przy konstruowaniu tego modelu Austriacy postanowili rozprawić się z mitem, że średnie tony, a więc większość instrumentów muzycznych, a przede wszystkim ludzki głos, najlepiej rozchodzą się z głośnika o kształcie lejka. Nic podobnego. Przecież kiedy mówimy do kogoś, nie składamy dłoni w tubę. Stąd pomysł, by ośrodkom uniwersyteckim zlecić badania, czy można zrobić głośnik całkowicie płaski. Okazało się, że można. Dzięki temu głośniki inspirowane obrazem Gustawa Klimta czarują nas dziś nie tylko przyjemną barwą, ale i realizmem wynikającym z dynamiki średnich tonów.
Nie, to niemożliwe. Na pewno ktoś pomylił zera. Przeliczmy jeszcze raz. dwadzieścia dwa tysiące euro razy cztery z groszem. Yy, niestety to prawda. sto tysięcy złotych trzeba zapłacić za ten oto zestaw. Normalnych śmiertelników taka wiadomość może zwalić z nóg, ale dla zamożnych audiofilów cena jest jak najbardziej akceptowalna. Za co płacimy taką fortunę? Za to, że żaden detal, żaden użyty materiał i żaden kształt nie znalazł się tu przypadkowo. Znawcy tematu zapewne docenią fakt, że wszystkie głośniki dzięki zwrotnicy zapewniającej zbocze akustyczne czwartego rzędu pracują w jednej fazie. Kto nic nie zrozumiał, ręka w górze. Tak myśleliśmy. Spróbujemy więc skupić się na cechach, które jest w stanie pojąć nawet zwyczajny profesor na przykład. No więc przednia ścianka kolumny jest celowo zakrzywiona. Najdalej od odbiorcy usytuowany jest głośnik niskotonowy. Taka konstrukcja sprawia, że do naszego ucha dźwięk z wszystkich przetworników dociera dokładnie w tej samej milisekundzie. Osoby ze słuchem absolutnym twierdzą, że ma to znaczenie. Wierzymy na słowo. Zestaw Atlantis jest przeznaczony do umiarkowanie dużych pomieszczeń, powiedzmy do obszernych salonów, willi i apartamentów. Istnieje także możliwość jego personalizacji. Boczne panele skrzyń są wymienne. Duński producent bardzo chętnie zaprojektuje dla nas indywidualne wykończenia. Za odpowiednią dopłatą oczywiście. Osoby decydujące się na wersję fabryczną mogą spać spokojnie. Ona także wykonana jest w tak zwanym dobrym guście. Gwarantem jest tu szef i założyciel firmy Gryfon. Pan Flemming Rasmussen jest dziś statecznym dżentelmenem. W młodości ukończył Akademię Sztuk Pięknych, wykładał malarstwo i fotografię. Zanim wpadł na pomysł założenia firmy tworzącej grające dzieła sztuki, zdążył zrobić sporą karierę w świecie wzornictwa przemysłowego. Tak więc o klasę wykończenia zestawu Atlantis, który pan Rasmussen osobiście projektował, możemy być spokojni. A jeśli chodzi o wysoką jakość dźwięku, musimy uwierzyć znawcom, którzy przebadali ten sprzęt wszelkimi możliwymi miernikami. Twierdzą, że jest wart swojej ceny, a to oznacza, że jego dźwięk jest bardziej przyjemny niż szelest tysiąca stu złotówek.
Gdyby porównać ten zestaw do świata motoryzacji, byłby odpowiednikiem Porsche dziewięćset jedenaście. Pięć poprzedzających tę wersję generacji serii osiemset było obecnych na rynku od lat, a każda kolejna odsłona była rozwinięciem pierwotnego, uznawanego za idealny wzorca. Co ciekawe, kolumny zostały zaprojektowane z przeznaczeniem do użytku domowego. Na przestrzeni lat ich sława rozniosła się po świecie do tego stopnia, że najlepsi realizatorzy dźwięku zaczęli używać ich jako wzorcowych monitorów do masteringu i nagrań. Używa ich między innymi słynne londyńskie studio przy Abbey Road, w którym nagrywały takie sławy jak The Beatles, Pink Floyd czy U dwa. Może właśnie dlatego najnowsza odsłona diamentowych osiemsetek wygląda, jakby któryś z wokalistów pozostawił na jej kolumnach trochę przypadkowo bezprzewodowe mikrofony. Te opływowe cuda to właśnie słynne autorskie dzieło firmy Bowers and Wilkins, czyli tweetery z diamentową kopułką. Ich nowatorska konstrukcja sprawia, że tak zwana scena dźwiękowa tego zestawu jest jeszcze bardziej dynamiczna i szeroka, choć do niedawna wydawało się, że już poprzednie osiemsetki były wzorcem w tej materii. Jak widać, nawet w tak dopracowanych konstrukcjach postęp technologii jest w stanie zaskoczyć nas czymś nowym. Tak naprawdę ten zestaw z powodzeniem mógłby nazywać się diament, srebro i złoto. Tyle różnych szlachetnych materiałów użyto podczas budowy tych high-endowych kolumn wytwarzanych ręcznie. Zwrotnice niskotonowych głośników współpracują z zupełnie nowym rodzajem kondensatora, którego budowa opiera się na wspomnianych szlachetnych kruszcach. Po Austriakach spodziewać by się można bardziej konserwatywnego designu, a tu proszę, ekstrawagancja na całego. Zestaw Kiss wygląda trochę, jakby ktoś co nieco z niego wyciął i zabrał. Tak ma być. To celowy zabieg. Skłania do myślenia, a więc działa. Wspominane płaskie głośniki średnich tonów ponoć są w stanie wiernie oddać siedem oktaw ludzkiego głosu. Mówiąc prościej, nie będą przekłamywać, emitując wspaniały świat Armstronga, jak i najbardziej krzykliwe utwory Janis Joplin. Trudno mówić o dźwięku, nie mogąc go przekazać, ale spróbujmy. Austriaccy akustycy uważają, że głośno potrafią grać wszystkie kolumny, nawet te z supermarketów. Prawdziwą sztuką jest oddanie pełni muzycznego pasma i subtelnych detali, nawet w niskich zakresach głośności. Chodzi o to, by nie tylko bombardować, ale i pieścić nasze bębenki. Dlatego też w zestawie Kiss inżynierowie dźwięku nie zastosowali wyrafinowanych zwrotnic, które w ciągu milisekundy są w stanie sto razy zmienić położenie membran. Dali im trochę luzu, by odwdzięczyły się emisją cichych partii, tak często zatracanych w pogoni za sterylnym wzorcowym brzmieniem.
Któż podejrzewałby Austriaków o taki romantyzm, choć w przypadku marki Vienna Acoustics to dziwić nie powinno. Pamiętajmy, że jej założyciele inspirują się twórczością wiedeńskiego malarza Gustawa Klimta. Ten wybitny artysta uwielbiał okraszać złotem skąpo odziane niewiasty. Nie brnijmy może dalej w meandry sztuki secesyjnej, skupmy się na technice. Tak więc na życzenie kolumny te mogą być pokryte czarnym fortepianowym lakierem. Ich niebanalne, jednostronne podstawki wcale nie są filigranowymi listewkami, które podczas przeciągu połamią się jak zapałki. Tak naprawdę są w stanie wytrzymać spore obciążenie, nie deformując się z biegiem lat. Kryją w sobie solidne, metalowe wzmocnienia. Nic dziwnego, mają co dźwigać. Każdy z zamocowanych na nich monitorów waży prawie czterdzieści pięć kilogramów. Co ciekawe, obudowa górnego głośnika jest regulowana nie tylko na boki, ale też w górę i w dół, dzięki czemu strumień dźwięku można dopasować do parametrów każdego pomieszczenia. Odtwarzacz, wzmacniacz, kolumny. Wydawałoby się, że taki zestaw wystarczy, by usłyszeć wszystko, co na nośniku zostało zarejestrowane. Może i tak, ale w pewnych kręgach to zdecydowanie za mało. Kanadyjski producent oficjalnie przyznaje, że próba wysterowania sygnału podpiętego bezpośrednio do wzmacniacza może nie przynieść efektu zadowalającego najbardziej wytrawne ucho. Dla laika ten dźwięk byłby zachwycający, ale wprawny audiofil od razu powiedziałby, że bas, choć dynamiczny, jest trochę jednostajny, a pozostałe pasma odrobinę za mało wyraziste. Aby wycisnąć z kanadyjskiego wzmacniacza pełnię jego możliwości, trzeba użyć tego oto urządzenia. Przedwzmacniacz C P siedemset wygląda dość skromnie, ale na tym właśnie polega high-endowe wysmakowanie. Całość sterowania przeniesiono na dotykowy panel. Po prawej stronie pozostało jedynie spore pokrętło do regulacji mocy sygnału wyjściowego. Zadaniem tego sprzętu jest podanie wzmacniaczowi idealnie wysterowanego sygnału, by po kolejnej obróbce nabrał ekstremalnie szlachetnych walorów. To taki dostawca idealnych produktów do wykwintnej restauracji. Tylko ze świeżych, soczystych warzyw i mięs można przyrządzić danie pieszczące podniebienie. Zastosowanie w tym sprzęcie matrycy L C D pozwoliło zrezygnować z gąszczu przycisków bez konieczności rezygnowania z niezliczonych opcji i funkcji. Każde z wejść i wyjść można dowolnie personalizować, nadając im własne nazwy i poziomy wstępnego wzmocnienia czy zrównoważenia kanałów. Nawet to wydawałoby się klasyczne pokrętło wzmocnienia możemy wyszkolić według swoich zasad, ustawiając na przykład zakres mocy, w jakim ma się poruszać. Nie zawsze spory ruch potencjometrem musi oznaczać całkowite ściszenia albo maksymalne rozkręcenie sygnału. Precyzyjnie dozując moc wyjściową, ta funkcja może być bardzo przydatna. No dobrze, ale pamiętajmy, że mówimy tu o sprzęcie kosztującym tyle, co niewielki nowy samochód. Czy naprawdę jego obecność w audiofilskim zestawie wprowadza radykalne zmiany?
Owszem, już sam wzmacniacz z podpiętym źródłem dźwięku brzmi nieźle, ale dopiero przepuszczenie sygnału przez ten dodatkowy preamp przenosi nas w inny świat. Jeżeli myśleliśmy, że już wcześniej basy dynamicznie podkreślały rytm, błyskawicznie wydając polecenia membranom głośników, po użyciu przedwzmacniacza zrozumiemy, że błądziliśmy. Zakres nie tylko pasma, ale i zróżnicowanej dynamiki zdaje się nie mieć końca i żadnych ograniczeń. Dopiero teraz kanadyjskie dzieło pokazuje swoje prawdziwe oblicze. To zła wiadomość dla portfeli. Niestety, dopiero w parze te urządzenia tworzą zestawy perfekcyjne. Jak to ma człowiek wybrnąć ze wcześniejszej tezy? No cóż, trzeba się uczciwie przyznać. To, o czym mówiliśmy kilka minut temu, jest nie do końca prawdą. Chodzi o teorię głoszącą, że sam wzmacniacz nie zagra tak dobrze jak osobny dwuczęściowy zestaw wzbogacony o przedwzmacniacz. Ten oto sprzęt o wdzięcznej nazwie Diablo jest kolejnym dowodem firmy Gryphon, że tak zwane integry potrafią całkiem sporo. Diablo nie potrzebuje preampa, ma go w sobie. Ponadto posiada system wzmocnienia Dual Mono. Każdy z kanałów jest odseparowany, aby niepotrzebnie nie wywierały na siebie wpływu. Czy zatem dźwięk emitowany przez tego elektronicznego Lucyfera jest piekielnie ostry? Jeżeli chodzi o basy, to z całą pewnością. Eksperci, słuchając podpiętych do tego wzmacniacza kolumn, często kiwają głową z uznaniem. Niektórzy twierdzą nawet, że jest to jeden z najlepszych zintegrowanych wzmacniaczy na świecie. Szybkość, z jaką ten sprzęt wydaje rozkazy niskotonowym głośnikom, niejednego właściciela porządnego, dzielonego zestawu z najwyższej półki może zawstydzić. Podobnie jest z tonami wysokimi. Urządzenie charakteryzuje się wyjątkowo krótkim czasem narastania sygnału i dokładną sceną dźwiękową. To sprzęt kierowany do osób, które lubią zróżnicowane gatunki muzyki. W wielu odnajduje się bezbłędnie, oddając typowy dla ich stylu klimat. Gryphon Diablo to sprzęt pomyślany na długie lata. I nie tylko dlatego, że dobre audio się nie starzeje. Producent zadbał o to, by był kompatybilny z produktami, które ukażą się na rynku dopiero za kilka lat. Za pomocą pendrive'a można dokonywać stosownych aktualizacji.
Znakomite głośniki i równie wypasiony wzmacniacz to ważne elementy sprzętu grającego, no ale naszą ukochaną muzykę musimy przecież na czymś odtworzyć. Na szczęście konstruktorzy sprzętu audiofilskiego pomyśleli zarówno o tradycyjnych melomanach, lubiących płyty winylowe, jak i bardziej nowoczesnych klientach. Najpierw coś dla fanów analogowych brzmień, którzy nie wyobrażają sobie słuchania muzyki z innego nośnika jak z tak zwanego czarnego krążka. Tylko bowiem w ten sposób można wydobyć najbardziej subtelne smaczki z albumów nagranych w złotej erze analogu.
Potrafi to doskonale gramofon Clear Audio Concept, zrobiony w Niemczech przez rodzinną firmę ojca i synów, którzy noszą nazwisko Suchy. Tak, to nasi rodacy, a dokładnie emigranci, którzy uczynili z produkcji gramofonów prawdziwą sztukę. Sami produkują wszystkie części do tego sprzętu, łącznie z tak zwanym martwym drewnem, wcześniej odpowiednio nasączonym, a później mocno sprasowanym, dzięki czemu uzyskuje ono ogromną gęstość. Po co to wszystko? Ano po to, by tłumić wibracje otoczenia, których nie uda nam się wyczuć, a na które reaguje ramię gramofonu, w którym, to chyba oczywista sprawa, osadzono diamentową igłę. Ale to nie za nią, ale właśnie za bezkompromisową konstrukcję w stylu handmade zapłacimy okrągłe pięć tysięcy złotych, co w tym przypadku nie jest chyba wygórowaną ceną. Niewiele więcej, bo sześć tysięcy kosztuje strumieniowy odtwarzacz Yamaha N P S dwa tysiące, który posiada dedykowany zasilacz dla części analogowej i drugą jednostkę dla cyfrowych elementów systemu. A mówiąc najprościej, ten japoński sprzęt przetwarza cyfrowe pliki M P trzy i FLAC na sygnał analogowy. Dzięki temu kawałki ściągnięte z sieci, a najlepiej w jakości high-res, zabrzmią tak, jakby były nagrane w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych. N P S pozwala na intuicyjne sterowanie za pomocą pilota przeglądarki internetowej, telefonu czy też iPada. Dla łatwego podłączenia komputerów i serwerów w domowej sieci wykorzystuje technologię D L N A. Jego uniwersalność podbija jeszcze możliwość odtwarzania muzyki z różnych bibliotek, na przykład z iTunesa czy z Windows Media Server. Jeszcze innym rodzajem odtwarzacza jest Moon sześćset pięćdziesiąt D. Zainstalowany w nim trzydziestodwubitowy asynchroniczny przetwornik cyfrowo-analogowy wyciśnie dosłownie wszystkie soki z każdej kompaktowej płyty. Na jego przednim panelu znalazła się szuflada do ładowania płyty i skrywająca opatentowany i zaprojektowany przez Sim Audio mechanizm napędu. Na tylnej ściance natomiast znajduje się komplet cyfrowych wejść, cztery i wyjść, dwóch, które pozwalają spełnić wymagania połączeniowe najnowszych technologii. A więc połączyć tego Moona na przykład z telewizorem, odtwarzaczem Blu-ray czy konsolą. Stąd wysoka, ale uzasadniona cena około trzydziestu tysięcy złotych.
Dźwięk płynący z gramofonu jest bardziej szlachetny, mniej sztuczny, a przyjemność przekładania płyty z jednej strony na drugą jest czynnością wręcz podniecającą. Tak w dużym skrócie wyższość winyla nad kompaktem tłumaczą miłośnicy analogowego brzmienia. Mijają lata, a na rynku zamiast ubywać, przybywa gramofonów. Większość modeli kierowana jest jednak jedynie do dwóch grup klientów – D J-ów i audiofilów. Niemiecka firma o polskich korzeniach postanowiła nieco ten schemat przełamać. Drogie gramofony sprzedawane są w zestawach a la zrób to sam. Pasjonat analogowego brzmienia aż drży na samą myśl o tym, że własnoręcznie zmontuje w całość zakupiony zestaw.
Problem w tym, że podobnego nastawienia nie przejawia większość młodych klientów, dla których lutownica to egzotyczny wynalazek, a śrubokręt to sprzęt z epoki kamienia łupanego. Jak zachęcić nowe pokolenia do winyla? Jak sprawić, by moda na analog była nie tylko efektem społecznego lansu, ale prawdziwą miłością do szlachetnej barwy dźwięku? Firma Clear Audio wymyśliła pewien sposób. Jej najnowszy, a zarazem jeden z najtańszych produktów sprzedawany jest w stanie umożliwiającym niemal natychmiastowe użytkowanie. Po rozpakowaniu z pudełka wystarczy tylko założyć pasek, talerz i podłączyć zasilacz. Wszystko jest już wyregulowane i gotowe do użycia. No, prawie wszystko. Jedyne, co może wymagać regulacji, to poziom urządzenia. Jeżeli postawimy je na krzywym podłożu, będziemy musieli trochę pokręcić nóżkami, by odnaleźć właściwe położenie. To jednak niewielki wysiłek w zamian za niebanalny dźwięk, szerokie pasmo, realizm oddawania szczegółów i brak sztucznych przerysowań. Za podobne pieniądze nie da się kupić odtwarzacza C D oferującego porównywalną jakość dźwięku. W tym gramofonie zastosowano tak zwany niskoszumowy silnik regulowany elektronicznie, a ilość drgań i wibracji mogących przenosić się na wkładkę została zredukowana do minimum. Igła może więc bez zbędnych zakłóceń spacerować po rowku, odczytując zapisane w nim nuty. Prędkość obrotową można regulować w trzech zakresach: trzydzieści trzy, czterdzieści pięć i siedemdziesiąt osiem. Ta ostatnia jest już nieco archaiczna, ale przez wielu konserwatywnych audiofilów uznawana za jedną z najlepszych. Tego typu płyty są dziś bardzo poszukiwane. Używane były głównie w Stanach Zjednoczonych i oferują jedyne w swoim rodzaju brzmienie. Niestety winyl ma jedną poważną wadę. Możemy na nim słuchać nie tego, co chcemy, tylko to, co jest dostępne na czarnych krążkach. Jeśli mamy pewność, że nasze ulubione płyty zostały wydane na winylu, nie musimy się przejmować. W przeciwnym razie radzimy się jednak zastanowić. Świat się zmienia. Domowe komputery i dyski sieciowe dla wielu są dziś podstawowym magazynem audiobiblioteki. Producenci high-endowego sprzętu nie mogą udawać, że jest inaczej. Najnowszy sieciowy odtwarzacz Yamahy to kolejny prezent dla miłośników przetwarzania cyfrowych plików wysokiej jakości na szlachetne analogowe brzmienie. Urządzenie może pobierać zero-jedynkowe utwory z różnych źródeł, z komputerów, serwerów, internetowych bibliotek i przenośnych odtwarzaczy. Z poziomu tych urządzeń można też odtwarzaczem sterować. Jest to możliwe z dowolnego komputera podłączonego do sieci. Już pierwszy kontakt z tym sprzętem pozwala zrozumieć, dlaczego producent życzy sobie za ten produkt sześć tysięcy. Wyrafinowany, minimalistyczny design podkreślony smaczkami typowymi dla audiofilskich urządzeń.
Mowa tu między innymi o nóżkach, w których ukryte są zaostrzone stożki. Aby nie porysować mebli albo wzmacniacza, na którym odtwarzacz stoi, producent dołączył sprytne magnetyczne podkładki, które samoistnie trzymają się wspomnianych stożków. Waga urządzenia też zaskakuje. Wynosi dwanaście kilogramów. Sporo. Z drugiej strony nic dziwnego, skoro obudowa skrywa dwa różne transformatory, każdy z nich ma osobne zadanie. Jeden zasila system cyfrowy, drugi analogowy. Dzięki temu wyeliminowano ewentualne zakłócenia, które mogłoby generować jedno wspólne źródło prądu. Efektownie wygląda też jednościeżkowy wyświetlacz na przednim panelu. Informacje są czytelne, gorzej z obsługą rozbudowanych bibliotek. Wędrowanie po wielopoziomowych katalogach wymaga nie lada skupienia. Na szczęście pilot jest bardzo intuicyjny. To znacząco ułatwia obsługę. Miłośnicy słuchania muzyki klasycznej i koncertów docenią z pewnością fakt, że konstruktorzy tego sprzętu wyeliminowali tak denerwujące w sieciowych odtwarzaczach przerwy pomiędzy utworami. Koncert zapisany w kilku osobnych plikach odtwarzany jest jako jedna całość. Można więc odpłynąć w muzyczny świat, nie będąc co chwilę wytrącanym z nastroju przez denerwujące, psujące klimat pauzy. Cenę w okolicach trzydziestu tysięcy można uznać za atrakcyjną, ale tylko wtedy, gdy przypomnimy, że wcześniejszy, podobny sprzęt tej marki kosztował jeszcze więcej, ponad czterdzieści tysięcy. Moon sześćset pięćdziesiąt D jest odtwarzaczem o bardzo podobnych parametrach i możliwościach, ale o jedną czwartą tańszym. Za co więc trzeba zapłacić tę i tak niemałą sumkę? Za jakość, zarówno wykonania, jak i działania. Odtwarzacz zapewnia trzydziestodwubitowe, w pełni asynchroniczne odtwarzanie cyfrowego dźwięku. trzydzieści dwa bity to wartość w audiofilskim świecie bardzo pożądana. Przypomnijmy, standardowa płyta C D zapisywana jest w rozdzielczości szesnastu bitów. Ten magiczny sprzęt potrafi poprawić jej jakość, usunąć zniekształcenia i podciągnąć dynamikę. Każdy kanał obsługiwany jest przez osiem przetworników cyfrowo-analogowych. Szuflada na płytę C D nie jest jedynym źródłem dźwięku, jaki możemy tym cudem przemielić. W tylnej ścianie znajdują się dodatkowe wejścia cyfrowe. Możemy do nich podłączyć serwer albo komputer i z nich pobierać pliki, których jakość po przetworzeniu na sygnał analogowy nabierze bardziej arystokratycznego charakteru. Jakość dźwięku w sprzętach z tak wysokiej półki jest tak naprawdę składową setek przeróżnych rozwiązań technologicznych. W każdym z nich przejawia się obsesyjna wręcz dbałość o szczegóły. Napęd C D tego urządzenia umieszczony jest na żelowej podstawce z czteropunktowym zawieszeniem pływającym. Obwody drukowane mają cztery warstwy, a ich ścieżki wykonane są z czystej miedzi. Każdy z tego typu patentów jest drobiazgiem, który ostatecznie ma wpływ na efekt końcowy.
Mówi się, że dźwięk idealny nie istnieje. Księżycowy odtwarzacz sześćset pięćdziesiąt D pozwala jednak choć trochę zbliżyć się do tego nieosiągalnego poziomu.
To wszystko w tym odcinku Tech Premium. Mam nadzieję, że udało nam się zainteresować Was tematyką sprzętu audiofilskiego i muzycznych doznań na naprawdę najwyższym poziomie. Również tym cenowym. Choć na szczęście i tu zdarzają się miłe dla ucha i mniej kosztowne dla portfela niespodzianki. Miłego słuchania i do zobaczenia.